Ale nubo, dzień dobry!
Ale.
No ale widzowie, hakerka w ogóle zbudowała tutaj taki most teraz do tego portalu. No i co, nie wiem, ostatnia zabawa z Dirtem była tak świetna, że ja muszę iść do kolejnej.
No nie wiem, nie mogłem wykopać go.
No nie mogłeś wtedy go złapać. Ale ja chcę zobaczyć, czy dalej takie świetne zabawy tam będą, nie? Czy warto wchodzić do tego portalu, nie? To co? A, widzowie!
Tak jest.
Zanim to wpadnijcie na Palion Style, kupujcie kozackie rzeczy, macie link w opisie i łapkę zostaw i suba. No to co? Hopsa, hopsa.
Idziemy, panion! Idziemy, panion!
Hopsa, hopsa. Woohoo!
Uuu!
Woohoo!
O!
Noobek, nowy świat! Ostatni świat był epicki!
Konie! Konie, konie!
Konie i pszczoły od razu?
Cześć, panie koniu!
I wiadomość od hakerki!
O, wiadomo. Ale jest.
Noobek, ostatni świat z Dirta był niesamowity! W sensie, no nie było Dirta.
Ej.
Zombie! Ja nie...
Witaj w kolejnej zabawie hakerki.
Ty zombie, zobacz, zombie, zombie! Bigo!
Ty!
Ała, dobra, żart, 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 przecież to ja, to ja!
Zombiak był!
No przestań mnie bić!
Jesteś zombiakiem!
Nie jestem! Przeczytajmy, co musimy robić.
Aha, no dobra.
Witajcie w kolejnej zabawie Hacker Kid. What? Aby to nie znaczy hakerki czy haker dziecko?
Hakerki!
Co? Możecie oswoić villagerów za... Co? Villagerów za pomocą szmaragdów, miłej zabawy. Żeby dostać się na Wojanowice, musicie zrobić portal do Netheru.
Ale jaja.
Ale banan. Chyba że nie wiem, to może być podchwytliwe. A tu mamy... O, szmaragdy z bomby, patrz! I wioska od razu nam dała.
Mamy.
Ej, ale dziwnie, czemu to jest dżungla?
Ty. <coughs> Ale jak... <laughs> Słońko, smaragdy, villagery. Ej.
Ła, nie bij mnie! Jak shifta, użyj shifta, zabijesz mnie!
No co?
No to popatrz, na F5 kliknij sobie.
No co?
No i shifta kliknij teraz.
A nie gadasz, ty gadasz głupoty.
No kucnij.
Gdzie są villagery?
Siano! Siano, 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 siano.
Siano, siano, zielone, zielone.
Zielone, zielone. Ej, no nie mogę, ale to przeszkadza.
Gdzie są villagery?
Ej, what?
Villagerki.
A co ty robisz?
Aha, a co siano?
No bo jedzenie, stary, jedzenie. Tu drewno elegancko. Wiesz, o co chodzi, drewno elegancko.
Jest.
Kolejne drewno elegancko. Kolejne drewno. Gdzie w ogóle oni? Nie ma tu villagerów żadnych.
To gdzieś są, trzymaj. A to...
Możesz mi rzucić, ja tu ogarnę.
Dla ciebie.
Cyk, zrobię ci jedzonko. Rzuć mi sianko.
Rzuciłem.
Jedno?
A tyle miałem, no co?
<laughs> Tylko...
A wtedy ja do niego pół, a patrz, co tam stoi!
Co?
Villager!
Ej, chodź tutaj, trzymaj połowę.
Dawaj, dawaj, dawaj do villagera.
Mi obiłeś.
Chcę zobaczyć, co to jest. O, dzięki.
Czekaj, czekaj, tylko zrobię jakieś rzeczy nam początkowe. Cyk.
Dobra, ale jestem taki ciekawy jestem, ja nie mogę. Idę do niego, idę do niego, idę z nim pogadać, o co chodzi.
Cyk.
Małe villagerki, patrz!
<laughs> Co?
Baby villagerki tutaj są, tu jestem, panią, tu!
Gdzie? Baby villagerzy?
No.
What?
Tutaj dwa!
<laughs> Dwa bobasy!
<laughs> Ale jajca, co?
Siema bobasy, co jest?
Ej, może trzeba im dać tego, emeraldy.
Nie, małym ja chcę dużego, ja nie będę małym. Dobra, trzymaj. Ej, on nie chce.
Może musisz go uderzyć.
Nie bij! Golem cię zabije, uciekaj.
A.
Nie, nie bije.
Nie, dobra, to nie.
A jak mu rzucę na ziemię?
Co on ma spodnie?
O nic.
Ej, spodnie mają.
Puh!
What?
Ej, rzuciłem w niego.
Czemu on się zmienił w złego villagera? On nie zabije nas? Patrz!
Co?
I co?
Co on robi?
Ej, co oni?
Ej, to są jakieś...
Co?
Ej, jeszcze temu damy.
Ja nie rozumiem. Co się dzieje? Ej, co tu się odwala? Oni biją golema. Ej, oni się nas... Słuchają się? Patrz.
Słuchają się, to są nasi koledzy!
Ile ich jest?
Ej, oni go zabijają za nas!
Ej, ale to jest mocne.
Oni robią wszystko za nas chyba.
Ja nie mogę, zabili golema. Dawaj więcej żarcia sobie, już na cały odcinek żarcie będziemy mieć.
A czekaj, może... O no. Ej, to czyli co teraz? Te villagery są oswojone?
No, chyba robią za nas rzeczy, czy nie? Noobek, ale tutaj nic nie widać.
Zobacz, jest mine token!
A!
Zobacz.
Ej, no, a widzę. I o kurde, co to jest?
Nie wiem.
A skąd mam wziąć jakaś... To nie jest płyta muzyczna, czemu to jest... Ej, dobra, dobra, coś tutaj... Ej! Czemu oni są normalni teraz?
Oni sami...
Czy oni po czasie się zmieniają w normalni?
Co jest?
Patrz, normalni są, już nie są ten...
Trochę podejrzane to jest.
Jesteście podejrzani. Co ja mam... Czekaj. Ja nie rozumiem, co oni mają zrobić, nie?
Ja. <laughs>
Noobek. Ej, wykopali!
Co?
Drewno wykopali!
Jak kopali drewno?
No patrz, chodź, chodź do drzew, patrz.
Jak do drewna kopią za nas?
No patrz.
Co?
Co się dzieje?
Ej, jedzenie nam zrobią!
Ej, zabijają, kurde, krowy. Jest z rękami. Od kiedy osadnicy mają ręce? Zawsze mają...
Ej, ale nie kopią drewna.
No kop, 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 kop. Czemu nie kopią?
Może co? Czekaj.
Czekaj, jak mamy... Bo tu jest łatwo stworzyć ten item, tylko nie rozumiem za bardzo...
Jak to zrobić, nie?
No bo jest item, mamy drewno, wystarczy nam drewniany kilof, ale nie wiem, skąd ta płyta muzyczna jest. Chodź do lasu, w lesie im rozkażemy kopać ten. Ale weźmy ich więcej ogarnijmy, gdzie oni są jeszcze? Nie ma więcej villagerów?
Villagerków.
Villagerów. Tylko, o tu jest, tu jest! Chodź tu. Kurde, nie trafiłem. Chodź tu! No, chodź tu. No zamienisz się? No, o jest, jest, mamy go!
Jest?
A normalny jest teraz, nie jest, co jest grane?
Coś dziwnego.
Patrz kolejny, patrz kolejny, patrz kolejny. No gdzie? No chodź tu. Kici, kici! Mamy, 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 mamy.
Ha, ja go dałem!
Jest ich więcej jeszcze?
Ej, to jest nas...
Przeszukajmy.
Jesteśmy drużyną.
No to jest, no jesteśmy... No właśnie, oni są nasi ogólnie, nie? Że tylko moi albo twoi. Dobra, czy więcej siana zbierać? Kurde, nie wiem. Zbierajcie siano!
Halo.
Co oni... Nie wiem, dobra.
Oni się lubią.
Ej, oni biją ośmiornicę, dobra, ja ich... I chodź do lasu i rozkażemy im kopać drewno. Niech kopią za nas drewno, nie będziemy za nich.
O, dobra, to jest dobry plan.
Tu jest, o, tu jest idealny lasek.
Ono.
Zobaczymy, czy wykopią dla nas jakieś drewno. I jak zdobyć ten przedmiot, żeby stworzyć ten szmaragd czarny. Gdzie oni są? Kliknij shifta.
Na górze.
Aha. Kopać, kopać.
Kopać za nas.
Kopią?
Oni kopią!
What? O kurde.
Villagery!
Ale nie te drzewo.
Tak, kopią!
Te drzewo.
Oni za kurczakiem latają, ale beka.
No czemu oni nie patrz, co oni robią. Co oni mają pracować. O!
O!
No bo co ci villagerzy robią? Patrz, rozmawiają. O!
Oni się bawią. O! Wyleciało. Okej. Patrz, co mi wyleciało!
Wykopali coś.
Panią.
Co? O, to jest potrzebne, to jest potrzebne.
Kurczak! Teraz tylko pali, kopią, kopią i się nie boją.
<laughs>
Niech kopią więcej.
O nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Kopią, tak, kopią.
Co ja zrobiłem?
Uhu, kopią.
Czekaj, bo jest potrzebne. Czemu mi pokazują ten? O. Kurde, drewno, a ja to zamieniłem. Niech kopią.
Ja mam
Niech kopią. O!
dużo drewna, bo oni już tutaj kopią. Proszę, kopcie, kopcie.
Dobra, dobra. Robię, robię, tylko nie wiem, co nam to da, jak to zrobię. Cyk.
Nie wiem, może trzeba im rzucić to.
Więcej kilofów muszę zrobić.
Ja mam więcej tego już. O, wyleciało znowu. Czekaj.
<laughs>
Znowu, tak! Dobra, panion, rzucę ci.
Czekaj. <laughs> Poczekaj, ja już tu robię ten.
Masz, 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 masz.
Ej, mam pierwszy ten What?
Bot, tak! Jest to zrobione! Zrobiłeś to dobrze.
I co się stało?
No, zrobiłeś, tak?
No zrobiłem. What?
What?
Co się dzieje?
Oni kopią wszystko!
Co się dzieje? Co jest?
Ej, takim tempem to się dokopiemy do China!
<laughs> Co się odwala?
To jest grane!
Co to jest?
Mój mózg paruje teraz. Uuu.
Czekaj, robię jedzenie. Ale to czekaj, to wystarczył jeden.
Co to jest?
To już tego nie potrzebujemy. Dobra, czekaj, sprawdzam, co teraz trzeba.
No dobra, to daj mi. O!
Co się uważaj, uważaj na crafting.
Ojoj, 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 ojoj. Crafting wykopią zaraz bałwany.
Ej, nie widzę.
One mi dirta kopią, let's go.
Ej, nie. O, mam, widzę. Trzeba kilofy, kamień, kamień, stary.
One kopią dirta, dobra. Nara, panią, one mi...
Dawaj, dobrze, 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 dobrze.
Nie. Nara, one mi kopią dirta.
Dawaj, dawaj, cobblestone, cobblestone.
Ale mam dirta!
O kurde, spadnę.
Ale mam dirta dużo.
Nie kopią, nie kopią, nie kopią, kopią, kop, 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 kop.
O.
Elegancko, elegancko.
Dawaj w dół, dawaj w dół, dawaj w dół.
Ty shifta trzymasz? A przestań.
Tak, ty trzymaj. Oj, sorry.
Nie trzymaj, nie trzymaj shifta. Jak ty kopiesz, ile oni tego kopią?
Tylko może trzeba ich wziąć stąd, bo się utopią zaraz.
<laughs> No chodź, wychodzimy.
<laughs> Ej, patrz, co mi wyleciało z tego.
Co? O, to jest potrzebne, to jest potrzebne.
Potrzebne? Mam tego dużo.
Chodź.
A to jeden chyba.
Nawet jedno chyba wystarczy właśnie, jedno chyba tylko wystarczy. Ale mam rzeczy! Masz dirta, noobek!
O tak! Trzymaj ty to, bo to jest słabe.
Po ile dirta? <laughs> Czekaj, ja muszę zrobić kilofy drewniane.
O jest.
Teraz tak, cyk, cyk.
No i tak można żyć, nie?
No pewnie, że tak.
A nie, że nie.
Dobra, wziąłem kilofy.
<laughs> Debilu.
O!
Co?
Mam. Jest!
Wow!
Iron! Będą kopać żelazo.
Co?
Teraz kolejny, uwaga, zobacz sobie. Niebieski, Diamond Chunk.
Ej, czyli musimy teraz iść na dół.
Tak, teraz żelazo trzeba kopać. Żelazo, żelazo muszą.
O ja.
Tu jest żelazo!
O!
Pa, wszyscy, wszystko teraz kopią, co tu się dzieje?
Wow, ale dużo kopią.
No, szukajmy żelaza. Żelazo to jest główna rzecz teraz.
Pu, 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 dół, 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 Pu, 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 pu.
<laughs> O, żelazo tu jest.
Kop, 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 kop.
Pa, ale OP. Ej, no przecież to jest taka kop...
O.
Ile masz już? Ja mam 8 żelaza.
Ja nie wiem, ile mam.
Wypadł ci ten Diamond Chunk? Ja nie wiem, kiedy to wypada, kurde. Jak ty to zbierasz?
No ja mam szczęście chyba jak zawsze.
<laughs> O kurde!
Ja też miałem. Co ty robisz?
Co się... Jaki przester miałem!
Co one robią?
Ej, czemu miałem taki przester?
Bo one za dużo kopią.
Ale miałem przester, słyszałeś to?
Panie... O mam! Patrz to, patrz to!
Ej, noobek też miałeś... O, dobra, masz to. Słyszałeś przester?
Nie, nie.
Jezu, na odcinku jak... Ja nie mogę, się boję.
Panion! Zrób crafting payroll tutaj.
No, na razie nie róbmy craftinga, bo ja mam za mało żelaza, wiesz? Oni muszą kopać jeszcze.
Aha, trzeba to przepalić.
Ej, czemu mi się przyciszasz?
A.
Jak oni kopią, to mi się przyciszasz.
Ja?
No.
Nie wiem, panion. O! Szkielet, biją go!
Ale my nic nie musimy...
<laughs>
Tu jest. Żelazo.
Nic.
Żelazo.
My sobie możemy po prostu kopać dirta. O kurde.
Tu jest żelazo. Dobra, mam 37 żelaza. Okej. Tu jest żelazo. Ile tego żelaza tu jest?
One kopią.
47. Ja nie wiem. O kurde, noobek!
O! Uważaj.
Ej, spadły villagery! O nie, ja spadam.
Uważaj, panion.
Ile tu jest? Czemu tu jest tyle ten? Bicie, bicie tych szkieletów, villagerzy. Błagam.
Ja wylatuję stąd.
Żyjesz, noobek? Bo ty masz tego Diamond Chunka, to jest mega ważne.
Tak, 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 wylatuję stąd.
Ej, zginę zaraz.
Dzięki, moje życie nie jest ważne.
<laughs>
<laughs> O ty dziadu.
Błagam, tylko uważaj, nie zgin, bo tam są szkielety.
Jestem, na plus jestem. Oj, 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 oj.
Ja mam 54.
A ty gdzie jesteś?
Ja wychodzę stąd, wiesz, do góry idę.
A ja też wychodzę, bo już nie mogę normalnie.
Bo tu jest... <laughs> Ej, to jest najdziwniejszy odcinek. Dobra, idziemy do góry. A to był gdzieś... Jezu, jakie to jest rozkopane! O, tu też jest żelazo.
O kurczę.
Cyk, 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 cyk. Dobra, dobra, dobra.
Panie, przyjdź tu do mnie jak coś, bo...
Jeszcze węgiel, o nie, węgiel muszę pozbierać. Węgiel, węgiel. A co, ty jesteś na dole dalej?
No, nie mogę wyjść, nie umiem.
<laughs> Kurde. Dobra, widzowie, pomogę Nubowi, bo i tak muszę jeszcze po węgiel iść, nie? I będziemy przepalać żelazko. Dobra, mamy żelazo, Nubo, tylko teraz trzeba... O, właśnie, rzuciłeś mi to.
Wróciłem ci.
Dobra, żelazne kilofy, okej. Dobra, tylko w ogóle przesadziłem z ilością.
Masz?
Pa.
Masz?
Pa. Pyk. Pyk. Woohoo! Ej, teraz diamenty będą kopać!
Iu!
I teraz, nie, teraz sprawdzę, co trzeba.
Serio?
Uwaga, uwaga.
A teraz jest jakiś taki
Ej, znowu Diamond Chunk, ten sam!
Ale cięższy, patrz.
Ej, nie, ale ja już... A, żelaza tyle nie mam jeszcze. Czekaj, ja sprawdzę, ile mam bloków.
To musimy iść kopać.
Bo trzeba 4 bloki, tak? Czekaj.
Tak, one będą kopać cały świat.
Ale zaraz właśnie zobaczę, bo może mnie stać już na to.
Ej, stać mnie? Nie. A nie, bo trzeba tego i tak trzeba iść kopać. Ale stać mnie na to! Oni muszą tylko chwilę wykopać żelazo i ci dropnie ten.
Ja mam go drugiego, bo dwa dropnęli.
O, dawaj, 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 dawaj.
Dwa dropnęli.
Patrz.
Nie można kucać, bo już to oni są przesadą, a zobaczymy, jak będą świat cały kopać i przejdą grę.
No. Pa.
Uuu.
Recruiter unlocked. Co to znaczy?
Nie wiem, panion.
Następne są jakieś?
Nie, a może trzeba mu rzucić coś?
Jest! Patrz, ile diaksów trzeba znaleźć.
Co?
Ja nie mogę, ile diamentów trzeba znaleźć.
No, idziemy w dół, idziemy w dół.
Ja się boję, że ja zginę, nie? Oni są jacyś teraz... Patrz, jak oni będą kopać. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
Wow.
O kurde, o kurde, o kurde.
Nie, za szybko, za szybko. Ale prosto kopią teraz.
No klikam, ja klikam, klikam i będą kopać na dół. Idziemy, idziemy na dół, idziemy na dół, idziemy na dół.
Dobra, tak powoli, powoli. No coś mówiłem.
No teraz git, jakby... Kurde, Minecraft mi bugował komputer.
<laughs>
Ale zbugowane.
Ale fajnie.
O, ale lecimy teraz. Klikam.
Aha.
Wow! Prawie zginąłem! Ej, spadają na mnie te.
Nie. O, ja też.
Proszę to kopać.
Dobra, lecimy.
Ametyst!
Ameryst.
Uuu, ametyst! Potrzebna nam w sumie obsydian tak naprawdę.
Tak. O, diamenty, diamenty!
O, zaczyna się, zaczyna się.
Diamenty! Panion!
Teraz do przodu. Jak ja mam kopać do przodu?
Diament, Paweł!
Ile diaksów?
Zbieraj to.
Pa, raz, czekaj, 8.
Ty to lubisz, ja nie, ale...
<laughs> Ty to lubisz, ja nie.
Trzymaj!
12.
Jak wyleciało, więc chyba tak, no nie wiem.
Gdzie mamy ten... O, tu jest. Faktycznie, ale dziwnie to jest zrobione. Jak mamy kopać i ten... Tak, żeby kopali przed siebie, bo oni ciągle w dół kopią. Tu są diaksy, kop to!
Wykopali! Na górze jeszcze.
Ej, ja wiem, ej, trzeba skakać i shifta klikać. 29 diamentów już mam. Dobra, dawaj. Czemu to nie kopią?
O.
A kopią! I to jak?
Potem, ile masz diamentów? Bo ja też mam dużo.
Ja musiałem widzowie wyciszyć Minecrafta, bo by się bugowało. Ja mam 29, a ty?
No dużo też mam.
Już masz dużo? O, kolejne. Jak to leci? Co to jest?
Uuu.
Nasze villagerzy mają cheaty. Tu diaksy.
<laughs>
34. Kolejne. Kolejne. Czekaj, bo tu na suficie są inni. Patrz, to ja zrobię. O nie, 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 o nie.
To też są, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, nie mogę tamtych zabrać. 60 już mam, ty nie starczy chyba, co? Ty poczekaj, ja teraz jak już jest ten, to mogę ten. Patrz, teraz tak. Wow, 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 wow.
Musiałem.
Na razie nie klikaj. Teraz robimy tak, cyk.
Dam ci.
I czego ja potrzebuję? Musimy, widzowie, zrobić, uwaga, uwaga. Gdzie my to mamy? Gdzie my to mamy? Ej, nie umiem znaleźć tego. Tu jest, bo on jest taki mało widoczny. Ile diaksów? Dobra, teraz tak, Nubo, ja ci oddaję moje niektóre przedmioty, których nie potrzebuję.
Ile?
O nie, wyrzuciłem to ważne! Ale weź, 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 może mogę, ja nie wiem, czy mi starczy.
No.
Dobra, teraz ważne, żebym nie klikał shifta.
Ty mi dajesz dirta, to.
No.
Okej, raz, trzy, cztery, mam to. Jeszcze jeden, cyk. Potrzebuję tak, drewna, bo muszę zrobić patyki, a z patyków muszę zrobić to i kilofy. Cyk. I czy ja już to mogę zrobić? Jezu, ja zrobiłem kilofy, a miałem zrobić miecze, ale ze mnie kurde młotek, nic nie widzę. Ej, ile diamentów, ja się tu gubię. Ale mam to! Warrior unlocked, co?
Wow. Nie wiadomo, o co chodzi, nie? Ale nie.
Jeszcze następne! Lapis lazuli, Diamond Chunk, Ender Perła. Portal Hacker, co? Portal Hacker Token. Czemu hacker token?
A to jest...
Takie niebieskie coś, tak jak wygląda jak diaks prawie, takie coś musimy znaleźć. No i w sumie na razie tyle, bo potem będziemy Endermany szukać, tylko niech kopią. O, dzięki.
Jak to się nazywa?
A ja tego mam pełno! Czekaj, dobra. Potrzebuję zrobić 4 bloki z tego, także tego nie musimy jednak kopać. Potrzebujemy enderperły. Enderperły i musi wypaść Diamond Chunk. A to kurde, jak się diamenty kopie, to powinno wypaść.
To powinno. A!
Powinno wypaść, nie?
Ła!
Nie dostaję tego.
Daje mi HP.
Nie dostaję tego, nie? Diaksów pełno, ale... A tego dostać nie umiem.
Ale to jak się to nazywa?
Spadajcie!
Bo ja...
A dostałeś to, noobek?
Właśnie nie wiem. O, miecze one mają, patrz, one są mocne.
Co mają miecze?
Patrz, patrz, patrz. One miecze mają, czekaj, pa.
Ej, faktycznie! A, umrę, umrę!
Lata nawet.
Już ci mówię, noobek, no takie niebieskie coś nie wypadło ci?
Uważaj. No właśnie, mam dużo niebieskiego, tylko to jest lapis lazuli.
To ja ci powiem, co to jest. Diamond Chunk, Diamond Hunk. Takie błękitne, nie wiem jak ci to powiedzieć. To wygląda jak... O, dawaj! Czy to, bo ta gra się ustawiła na ciebie, że ty to dostajesz.
A to się nie...
Czemu tak się stało?
Po prostu my tego już nie mieliśmy?
Nie, nie, enderperły jeszcze, ja nie mogę. Trzeba stąd wyjść, znaleźć endermany. Musimy poczekać na noc, wyjdźmy stąd. Wychodzimy stąd, nie klikajmy shifta w ogóle.
Dobra.
Widzowie gonią nas! O, kończy mi się, niech wykopią coś.
Pomocy, pomocy!
Dobra, dobra. Ej, oni mnie mieczami! Ej, endermany, za niego nie zabijają, potrzebujemy enderpereł.
Dawaj go, dawaj go! Nie klikaj, bo oni sobie uciekają.
Bijcie, villagerzy! Ej, na hita go zabijają.
A, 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 a.
Ej, mam jedną. Żyjesz, żyjesz, żyjesz.
O.
Dobra, ale mam jedną enderperłę tylko.
U.
Go dwie, tu też jest. Też już zabili. Czekaj, jeszcze dwie, jeszcze dwie.
Ale szczęście.
Obsydian też już mam, potrzebujemy tylko zapalniczkę zrobić. Zabijać ich! Tu mam endermany! Proszę.
Ojeju.
No zabijajcie te endermany!
Ile tu jest, ile tu jest mobków?
No czemu ich nie zabijają? Zabiją mnie te moby zaraz.
Ile tu jest mobków?
Nie, nie, ała, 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 ała. Przestać, proszę.
Dobra, dobra.
Ej, nie ma żadnych... Mam dwoje... Masz jakieś enderperły?
Mender perły, nie. A bo jak one wyglądają?
Nie ma, ale ta... Takie okrągłe coś.
Takie coś?
Okrągłe to jest.
To?
Nie, to jest węgiel.
To?
Plecy!
To?
No i prawie zginąłem.
To?
Tak, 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 ile tego masz?
Tego?
No.
Dwa.
Dwa? No to robimy.
No a co? A co robimy?
Kurde, no bo jak ty byś bardziej ogarniał tego Minecrafta, to byśmy byli w domu, nie?
A co robimy? Bo nie wiem.
Byśmy pewnie 5 razy szybciej to zrobili.
Uuu!
Portal hacker unlocked! Możemy wychodzić! Musimy portal zbudować.
O tak!
Portal hacker unlocked! Dobra, no bo.
Co?
Cyk. Cyk. Ja chcę na Wojanowice.
Czemu dałeś drewno, ty debilu?
No nie, nie, to jest nieważne. To... Ło, nie! Wykopali mi to! Ile mamy? Dawaj! Wychodzimy stąd!
Dobra, wychodzimy.
Nara, villagerzy! Uwielbiam was!
Nara.
Nara!
Byli fajni.
No, lecimy. Uciekamy!
Wow.
O, wróciliśmy. No,
Nie klikaj shifta.
nie, a, kliknąłem, ale to się nic nie dzieje. Nie spodziewałem się, że villagerzy to będą moje pupile, nie? Ale no pomogli nam wyjść z tego świata. On nie był, on był trochę ciężki, szczerze. Czyli nie aż tak, no taki pół na pół był, pół na pół.
Pół na pół, łapka w górę.
Ale proszę cię, hakerko, żeby dawać nam światy z dirtem, please. O mój drogi, jak jeszcze tego filmu nie widziałeś, to jest z tobą coś źle. Musisz sprawdzić, co to za film, wejść w niego i go obejrzeć. Czym się?